Dzień dobry i witajcie w nowym vlogu. Chyba trochę rozmazana jestem. Właśnie wróciłam ze spaceru z Jake'iem i w zasadzie miałam nagrywać trochę później, jak pojedziemy już do Windsor. Mam nadzieję w ogóle, że pojedziemy. Czekam na Natalkę, bo ona poszła do centrum handlowego z koleżanką i już jest w drodze powrotnej. Zobaczymy, czy jej się będzie chciało w ogóle jechać. Jake siedzi tutaj ze mną, coś tam sobie już dziamgoli. Yy, zaczęłam nagrywać teraz, ponieważ właśnie odebrałam przesyłkę i przyszło um, ten stojak na, yy, na kolczyki. Zamówiłam jeszcze jeden, który będzie identyczny jak ten mój. Zaraz wam pokażę, czekajcie, w tą stronę wam odwrócę. Widzicie? Ja mam taki, że ono bez tej ramki, tak? I taki sam właśnie sobie jeszcze zamówiłam. Zamówiłam taki dodatkowy i zaraz troszeczkę sobie tutaj trochę kolczyków yy, podokładam, bo mam ich naprawdę dużo. Dzisiaj nagrywałam w ogóle bransoletki, zrobiłam tutaj porządek. Znaczy czarne są super porządek zrobiony, czerwone jeszcze muszę tam troszeczkę e, poukładać, żeby były te zaciągane takie e, w jednym miejscu, tak jak zrobiłam tutaj czarne, czyli te wszystkie są właśnie, e, które są no, no z regulacją, tak? Że nie z zapięciem, a te są z zapięciem. Tak więc no, zaraz coś tutaj będziemy działać. Jake już tutaj mi rozbraja. Co ty to robisz, co? Hm? Co robisz? Chcesz tutaj się położyć, tak? Fajnie było na podwórku? No Jake się wyszalał, bo w planie mamy nie brać go dzisiaj, bo tam będzie pewnie pełno ludzi. Ostatnio jak byliśmy w Windsor, to nawet, wiecie, nie było tej, tego świętowania e, rocznicy panowania królowej, bo już się to wszystko zaczęło. Dlatego właśnie tam jedziemy, żeby zobaczyć te flagi i tak dalej, dekoracje. E, I jak byliśmy to ostatnio z psem, to on po prostu nie miał miejsca, gdzie przejść, wiecie, bo było tyle ludzi. Więc to jest i dla niego męczące, dla nas, bo ja cały czas go podnosiłam, żeby przejść między tymi ludźmi. A no i pojedzie, pojedziemy po prostu bez niego. Myślę, że dwie, trzy godziny tam spędzimy. On sobie spokojnie zostanie w domu, wybiegał się teraz. Wybiegał się, ale patrzę, że jeszcze szaleje trochę. Jeszcze troszeczkę, tak? Zabawy potrzebujesz. No. To ja więc tutaj troszeczkę poukładam te kolczyki, poczekam na Natalkę i jedziemy.
Zapłaciłam za parking. Będziemy tutaj do godziny siedemnastej. Sobie wykupiłam na dwie do trzech godzin. pięć dwadzieścia. Jest taki bilecik. A jesteśmy pod samym zamkiem. Tam między drzewami widać. Tu w oddali widać flagę ukraińską. Jest bardzo ładnie. A tam jest pół parkingu zamknięte, wiecie? Bo jest napisane, że to jest na show, wystawę koni. O, szukam samochodu, który tam na samym końcu zaparkowałam. Przepiękna pogoda, więc spacerek będziemy mieć udany. I tam słychać samoloty. Nie wiem, czy będzie teraz widać. Ale to jest właśnie ten... O, jest. Zawsze piękne widoki. Już dochodzimy do zamku, wszędzie widać flagi. No i tu jest wielka zmiana, taka duża flaga i tam takie trąbki są. Jest na całej ulicy. My idziemy pod zamek. Musimy wybrać flagę i chyba będzie jednak ta. Jest za funta albo cztery za trzy, ale tu jest wszystko, nawet torby są, zobaczcie. A tu jest jeszcze taka za trzy funty. Większa ona chyba jest. Mm, jak ona wygląda? Nie, to torba. Ciekawe, jak ta wygląda flaga. Nawet maseczkę można tam sobie kupić. Kupiłam książki na Platinum Jubilee. Tu i jest jeszcze jedna, ta była w przecenie, osiem funtów. Później pokażę wam bliżej. Adelka też coś tam kupiła sobie, piórnik w kolorze koszulki. No i tę flagę kupiłyśmy i e, to będzie na balkonie jeszcze. Teraz idziemy zobaczyć widoki piękne. Idziemy w stronę mostu. Zawsze jesteśmy z drugiej strony. Z tej strony. Są statki. Zobaczcie, ile łabędzi, ale ślicznie. Pięknie, jest dzisiaj przepiękna pogoda. Cudo. A toście tutaj kręcili jaki film? Heartstopper, tak? Na Netflixie.
No tak.
No. Tutaj właśnie było, gdzieś oni tam stali właśnie przy tych łabędziach sobie chodzili. Bardzo fajny film na Netflixie, możecie sobie obejrzeć. Dla nastolatków taki bardziej. Pięknie to jest. Nie wiem, czy tylko te. Właśnie Natalia mówi, że za każdym razem jak widzi wodę, to chce wskoczyć. Ale ja mam tutaj widoki, dziewczyny, widzicie? Na takich e, surfowych łódkach. <laughs> Deskach, sorry, Natalia się śmieje ze mnie. Bo tam widać facetów gołych.
W spodenkach tylko. Umięśnienie. Może się przejdziemy tędy, Natalia, a później wjedziemy koło stacji. Ale to jest przepięknie. Wiecie co? Tam jest restauracja, do której na pewno pójdziemy następnym razem. Może mamusię moją tutaj zabiorę. Właśnie do niej dzwoniłam, mówię, Boże, jak wam zazdroszczę. Ona uwielbia Windsor, ja również. Zresztą mam jeszcze te bilety do Windsor, że możemy tam przez cały rok pójść. Więc może skorzystamy. Mogłyśmy dzisiaj pójść, nie? Do środka. Ale może jak mama moja przyjedzie, w październiku chyba jeszcze raz, to akurat będzie rok. I pójdziemy jeszcze raz. I jak uwielbiam tą atmosferę tutaj. Kocham Windsor. Właśnie mówię o nich. Nie wiem, czy widzicie. Czekajcie, zbliżę trochę. Nacieszcie sobie oczy. O. Pójdziemy chyba tędy i tam koło stacji sobie pójdziemy i szukać parking. <laughs> Natalia już się szykuje do celebrowania. Musimy jeszcze pojechać do centrum ogrodniczego i takie zielone panele kupić na balkon. Ale wiatr to jest, cały czas mi włosy idą do, do buzi. Jeszcze na zakończenie dnia sklep ogrodniczy. Zobaczymy, czy są te panele zielone. Mam nadzieję, że tak. I znajdziemy coś, co nam się spodoba. Panele jednak okazały się za małe, a wzięłyśmy te z różyczkami takimi śliczne są, no ale trudno. Były większe, więc po prostu jutro tam już podjadę, bo już jest prawie piąta teraz godzina. E, jutro podjadę i po prostu je wymienię na te większe, chociaż były dwa razy droższe, te akurat były w promocji, więc no trudno. No i na pewno nie będzie z białymi różyczkami, no tak bardzo się podobały, no ale no niestety. One po prostu sięgnęły, już wam pokażę. One były, jak je rozłożyłam, metr dwadzieścia dotąd sięgały na taką długość, wysokość, zobaczcie. To bez sensu. Na pewno zrobimy panel z tej strony na sto procent. Tutaj jeszcze pomyślę, bo tutaj mam te kwiatki. Yy, na tą stronę chyba też zrobię. Będzie ładnie, tak. Jeszcze światełka może jakieś tutaj yy, wmontujemy i będzie ślicznie, ale no sześćdziesiąt funtów jedna paczka tam kosztuje, więc ze cztery na pewno trzeba będzie kupić. No ale będzie ładnie wyglądać. No trudno, żeby dobrze wyglądało, to trzeba się wykosztować. Był listonosz, widzę, i przyszła do mnie książka, na którą czekałam już bardzo długo, bo zastanawiałam się, czy ją kupić. Na Amazonie była bardzo droga, na eBayu właśnie ją wyhaczyłam w połowie ceny i jest to Sarah Davies, książeczka We Can All Make It. Sekrety jej sukcesu. Ja uwielbiam tą kobietę, obserwuję ją na LinkedIn. Muszę jeszcze poszukać ją na Instagramie. Ona jest z tego programu Dragon's Den, gdzie Może współpracować z, z ludźmi, którzy właśnie otwierają nowe biznesy. Tak więc zobaczymy, co ona napisała. Jestem bardzo ciekawa. To jest Sara. Jest bardzo mądra, chyba w moim wieku, tak mniej więcej trzydzieści osiem czterdzieści lat, coś takiego, więc nie mogę się doczekać, żeby zacząć to czytać. Miałam Wam jeszcze pokazać bliżej książki, które kupiłam. Ta jest bardziej taki jak magazyn, coś takiego. Prześliczne wydanie Buckingham Palace. Super na pamiątkę. To będzie w ogóle program, jaki będzie właśnie w Windsor, więc sobie poczytam. Przepiękne ilustracje. Od początku, jak to się zaczęło. O, Mary Berry jest nawet. Super, naprawdę. I to tylko za osiem funtów, sześćdziesiąt procent zniżki. Ja po prostu nie wierzę. Prześliczne zdjęcie. W ogóle ta sukienka i ten, ta czapka. Zobaczcie, taka różowiutka, śliczna jest, te perły. Kobieta z klasą. No tutaj już więcej czytania, więcej zdjęć. Jejku, czarno-białe zdjęcia, uwielbiam. No i będziemy, będziemy patrzeć, co tutaj jest. Zobaczcie, królowa jaka młoda. Super. Świetnie. O. Całą, z całą rodzinką. Super, bardzo się cieszę. E, jeszcze w tym samym sklepie W H Smith Natalka wzięła sobie taki piórnik. E, Be Kind i, i flagi jeszcze dodatkowo. Wzięłyśmy takie zwykłe i one były, to było w ogrodniczym, za pięć funtów, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. E, to trytytki, cable ties, tutaj się nazywają, pięć funtów, drogo trochę. W funciaku na pewno taniej by było. Dobra, ale jest. E, to będzie właśnie rozwieszony na balkonie. Tu sobie przyczepimy, ale to pokażę Wam efekt końcowy pewnie w następnym vlogu. Jak już tam ogarnę to wszystko. Książka Wam pokazałam i jeszcze Natalce wzięłam case jeden, a później właśnie na Shein to Wam pokazywałam wcześniej, że fajne rzeczy takie znalazłam, ale ten wzięłam na eBayu i on był dwa razy droższy niż z Shein, nie? Ale już przyszedł w ciągu dwóch dni. Dobra. A ja już będę, dziewczyny, chyba już kończyć. Zrobię kawkę, usiądę z książką, muszę telefon podładować i dalej będę wystawiać rzeczy na eBayu i na Amazonie. No, weszłam w Amazon. Jestem już w sklepie ogrodniczym, jeszcze siedzę w samochodzie i słuchajcie, myślałam, że ten sklep się otwiera o dziesiątej trzydzieści. Specjalnie czekałam długo, wyszłam sobie z psem na spacer, zjadłam śniadanie, obudziłam Natalkę i tak dalej, a tu jest pełno samochodów. Więc nie wiem, czy ja źle spojrzałam, że może on się wcześniej otwiera, bo dzisiaj jest niedziela. Um, no dobra, mniejsza z tym. Idę załatwić. Patrzę, że stoi na, e, przede mną samochód taki jak ja mam, tylko w białym kolorze. Przepięknie wygląda. Żałuję, że nie wzięłam białego. No ale mądry Polak po szkodzie, nie? <laughs> Tak to się mówi chyba. Dobra, idę, mam nadzieję, że e, kupię to, co potrzebuję. Przynajmniej jakąś część, bo one są naprawdę bardzo drogie. Chyba jeden panel, który nie wiem, czy mi nawet na połowę balkonu starczy, kosztuje sześćdziesiąt funtów.
A te, co kupiłam, były fajne w promocji po dwadzieścia pięć, no ale o wiele za mało. Dobra, coś jest. Kupiłam na razie dwa, bo one mają sto na dwieście centymetrów. Balkon jest trzysta na sto właśnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Boki po prostu zrobię później, bo nie wiem, jak to uciąć. Pan mi tam pokazywał, ale mu-, ojejku, mówię, że taką maszynę trzeba mieć, bo to jest grube i trzeba patrzeć, gdzie się tnie, nie? Bo tutaj są te złącza. Więc zrobimy najpierw przód. Zobaczymy, jak to wygląda, czy nam to się sprawdzi. Najwyżej przyjadę. Pan powiedział, że mnóstwo tego mają na stanie, więc jest okej. Nie, do bagażnika mi się niestety nie zmieściło. Zamknę? Nie zamknę. Czekajcie, jakoś to muszę położyć. W ten sposób. O, w ten sposób, no. Tak będzie lepiej. Zobaczmy. O, dobra, jakoś tam weszło. Tak się tutaj prezentują w domu. Pokażę wam balkon przed i zaraz pokażę wam po. Więc robimy tą na razie ściankę z tej strony. Co nie, Jake? No, jest cieplutko, fajnie. Już ponad dwadzieścia stopni, jest dopiero za pięć jedenasta. Tutaj ogarnę pełno tych, widzicie, puszków takich lata, ale będzie ładnie wyglądać. Tak to wygląda, tylko właśnie zawieszam jeszcze flagi, e, na piknik, który będzie za następny weekend. Na zewnątrz mamy te flagi takie. Mam nadzieję, że widać. A w środku będzie wyglądać tak na razie. Podoba Ci się? <laughs> No i mój balkonie wygląda teraz tak. Niestety nie mogę kwiatków w tych doniczkach nic posadzić, bo pies po prostu to wyrwie, zje i jeszcze przyniesie mi do pokoju. Tak wygląda ściana, po prostu super. Naprawdę czuję się teraz bardziej prywatnie, zielono, a nie te niebieskie. Widzicie, taki niebieski metal. Tutaj też jeszcze zrobimy jedną i za mną z tyłu również, żeby to już tak było spójnie. Ale myślę, że to może już podjadę jutro albo pojutrze. I po prostu kupię jedną taką długą. Ona będzie wysoka i trzeba będzie po prostu ją uciąć tutaj na górze. Jakąś może maszynkę poproszę mojego sąsiada, może coś tam będzie miał. No i teraz można się relaksować na balkonie. Przyjechały z zakupy z Amazona. Zobaczcie, co sobie zamówiłam. I Peel, Hair Removal i kamerka z przodu i z tyłu. Będzie w samochodzie. A to zabieram się za to teraz, zobaczymy, jakie będą efekty. Pokażę Wam, co tam jest w środku. Tak wygląda maszyna. Właśnie się ładuje. Tutaj mamy dwie maszynki do golenia i okulary. Tutaj była właśnie ładowarka, tutaj była maszynka. Zaraz wyciągam okulary. Przeczytałam już sobie w ogóle mm, instrukcję, jak to ma działać. Trochę się przeraziłam, bo to jednak będzie jakiś tam ból, będzie tak jakby ktoś cię gumką strzelał, tak przynajmniej Natalka mi powiedziała, bo ona gdzieś tam na YouTube jeszcze zobaczyła, jak to działa. Wyciągam okulary i Muszę w takim jednym miejscu po prostu zrobić, zobaczyć, czy nie wiem, jakiejś reakcji nie będę miała, więc ogoliłam nogi, więc zaczynam od nóg. Więc moje nogi będą pierwsze. Trochę się boję teraz. Myślałam, że to będzie w ogóle niebolesne, ale no, zobaczymy. Okej, zobaczycie tutaj moją nogę. E, ponoć na, za pierwszym razem muszę na jedynce to wszystko robić. Tu jest światełko, ja jestem w ogóle w okularach. Po prostu przy, do, um, do ciała dotykam i strzelam tym. Słuchajcie, tego to się w ogóle nie czuję. Tam było napisane, <laughs> że można, po, znaczy Natalka mi powiedziała, że to można poczuć jak co? Jak rubber band, tak? No. Że jakby ktoś cię gumką strzelał, wcale nie jest po prostu takie ciepło, lekkie. Naprawdę polecam. Zobaczymy. Tutaj jest też kalendarzyk taki. Gdzieś tu był. Chyba tam mi został w pudełku. Czekajcie. Idę po pudełko. Tutaj był gdzieś kalendarzyk. Nie ma. Gdzieś tu był. Gdzieś znajdę, czekajcie. Chyba tutaj włożyłam do środka z powrotem. Otworzysz tę Natalkę? O, tu jest, żeby zaznaczać po prostu, kiedy to się używało. Żeby pamiętać, wiecie, są dni tygodnia. Um, I tak, tutaj jest napisane, że przez pierwsze od jednego do ośmiu tygodni, tygodni, czyli dwa miesiące, tak, trzeba to używać. E, raz, dwa razy w tygodniu i żeby zaznaczyć w jaki dzień. W ósmym tygodniu tylko raz i już będzie widać, że włosy będą już wypadać. A później co cztery tygodnie po ośmiu tygodniach. Wow! No to zobaczymy, jak to będzie działać. Idziemy dalej. Natalka mi pomaga. Teraz ja trochę tutaj porobiłam. Słuchajcie, korci mnie bardzo, żeby zrobić tylko jedną nogę. I Natalka też to samo mówi, żeby zobaczyć, jaka później będzie różnica, nie? Czekajcie, muszę tutaj bluzkę, bo ja tak na ramionczkach sobie siedzę, dzisiaj się opalałam trochę, chociaż nie wolno. Ale w zasadzie opalałam tylko tutaj. Czytam sobie książkę, bo tak słoneczko tutaj ładnie świeciło. Przepiękna u nas pogoda. No właśnie e, wrzuciłam teraz numer dwa i przejadę chyba jeszcze raz tą jedną nogę. Dosyć długo nam to zajęło, nie? Długo. Tam jest napisane, żeby do pół godziny jedną, e, jedną część jakby mm, ciała, więc jeszcze troszeczkę mam czasu. A ja z wami się będę żegnała, dziewczyny. Na pewno krótki vlog dzisiaj będzie, chociaż nie wiem, nie wiem ile tam nagrałam. E, bo chcę zrobić to, właśnie jeszcze kolację musimy zrobić. Natalka musi się przygotować jutro do szkoły. Jakieś głupawki dostaję. Jutro idziemy w ogóle do lekarza z Natalią, więc muszę ją odebrać w ciągu lekcji, ale później ją odwożę z powrotem, bo to tak w ciągu dnia. O jedenastej chyba, czy jedenasta piętnaście, coś takiego. I dobrze, że ten lekarz jest koło niej, koło jej szkoły, więc nie będę musiała da- daleko jeździć, bo jej szkoła jest no jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut stąd samochodem. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Napiszcie mi komentarze, czy też używałyście. Ja nie, nie wzięłam tej, wiecie, z górnej półki, tylko ona była, no, z średniej półki. Więc jakiś, wiecie, po prostu gorszy model, znaczy gorszy, starszy model, co ja w ogóle mówię, starszy model, ale zobaczymy, jak to działa, może kiedyś się pokuszę na ten lepszy, zobaczymy w ogóle, czy to zadziała na moje włosy. Napiszcie, czy używałyście yy, i czy... Yy, Boże, zwiększyłam znowu, nie wiem, jak się zmniejsza ten bieg na trójkę, teraz ustawiłam, dobra, później jakoś doczytam. Yy, napiszcie, czy używałyście, czy polecacie, yy, a ja Wam dam znać po prostu później, jak to w ogóle u mnie się sprawdza, tak więc, żeby nie, nie wydawać pieniędzy yy, bezsensownie. Ja, wiecie co, czytałam recenzje, no i wszyscy są niby zadowoleni, więc no, spróbuję i ja, zobaczymy, jak to na moich włosach zadziała.
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Mm. You say that you're from out of town. I'm hoping that you